Ja u siebie co rusz słyszę historię par w moim wieku, młodszych, starszych, które podejmują decyzję, że chcą mieć dziecko i mijają 2-3 lata i nic się nie dzieje, więc taka ewentualność, no jeżeli mamy lat 25 i to nas spotyka, no to jeszcze mamy czasu, a czasu jakby nie ma się co martwić, jest miejsce na ruchy, ale w wieku na przykład 37 lat, kiedy byłabym jakby postawiona przed taką sytuacją i jeszcze miałabym podjąć decyzję, co dalej i jak i gdzie i dowiedzieć się wszystkiego, to myślę, że to by było dużo.
Tak. Mhm. I nic. Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
A teraz, kiedy słyszę taką historię nawet gdzieś w swoim otoczeniu, to mam trochę takie, tak siebie klepię po plecach, że już jakby ja już jestem przygotowana nawet na taką ewentualność.
Ja jestem bezpieczniejsza, bo to nie jest też tak, że to załatwia w 100% sprawę, żeby nikt tak nie myślał, tylko to jest trochę jakby danie sobie, no właśnie, bycie o krok, tak?
Trochę tak.
To trochę więcej jakby wyprzedzenie jakby różnych sytuacji.
Wyprzedzenie.
Wiesz, mówisz o tym, że czy w moim otoczeniu jest bardzo dużo par, które po prostu bardzo pomimo się, że się starają i medycznie wydawałoby się, że jest wszystko w porządku, niestety zajść w tą ciążę nie mogą.
Mhm.
Ale też w moim otoczeniu i myślę też o moich pacjentach, jest mnóstwo takich osób, które bardzo by chciały założyć rodzinę, ale niestety nie mogą znaleźć partnera albo partnerki. To jest w ogóle ogromne wyzwanie i problem dzisiejszych czasów.